o żołnierzach z Westerplatte, Konstanty i Ildefon z Gałczyński. Kiedy się wypełniły dni i przyszło skinąć latem, prosto do nieba czwórkami szli żołnierze z Westerplatte. A lato było piękne tego roku. I tak śpiewali. Ach, to nic, że tak bolały rany. Bo jakże słodko teraz iść na te niebiańskie polany. A na Ziemi tego roku było tyle wrzosu na bukiety. W Gdańsku staliśmy takie chmur, gwiszcząc na szwabską armatę. Teraz wznosimy się wśród chmur żołnierze z Westerplatte. I ci, co dobry mają wzrok i słuch, słyszeli ponu, jak dudni w chmurach równy krok morskiego batalionu. I śpiew słyszano taki, by słoneczny czas wyzyskać, będziemy grzać się w ciepłe dni na rajskim Lecz gdy wiatr zimny będzie doł i smutek krążył światem, w środek Warszawy spłyniemy w dół, żołnierze z Westerplatte.